Poruczniku Jarosz, jedźcie wprost na front, pod Studzianki.
To jest wieś Studzianki, od 1969 roku nosi nazwę Studzianki Pancerne. Dzisiaj jestem tu nieprzypadkowo, dlatego że właśnie między 9 a 16 sierpnia 1944 roku walczyła tu 8. Gwardia i wspomagała ją pierwsza brygada pancerna imienia bohaterów Westerplatte.
Na polu walki zostało 18 naszych maszyn. Wielu spośród nas zginęło. Cześć ich pamięci.
Mityczny czołg Rudy o numerze taktycznym 102. Na pomniku czołg 217. W pobliżu opisana historia tej bitwy.
Tam, gdzie my, tam granice naszej ojczyzny. Podpuścimy ich bliżej dopiero wtedy. Ognia! Nie strzelać. To zasadzka.
Deszcze niespokojne.
Janusz Przymanowski, który napisał scenariusz do Czterech Pancernych, a wcześniej powieść wojenną, oparł przygody tych żołnierzy na zlepku różnych historii wojennych. W tym czasie od 1 sierpnia niedaleko stąd płonęła już Warszawa.